Dobra, dzisiaj Bartek zrobimy sobie wprowadzenie do przeszukania pojazdu. Będziemy sobie sukcesywnie zapachy rozkładać, przypinać do auta i zrobimy sobie tak, żeby pies zaczął od przodu, sprawdzał bok i skończymy tam na tyle. Na razie zaczynamy od przodu, tu jest zapach. Nawet wiem. Dobra, i tak samo jak robiliśmy wcześniej, czyli oznacza, nagroda, zwolnienie i ja przepinam y, zapach. Dobra, możesz go sobie wysłać.
Super.
Brawo. Dobra, spadło nam. Dobra. Czyli znowu na przód auta wysyłasz. Super sobie poradził.
Super.
Trochę wyżej. Mhm. Ale to na wysokości nosa. Super. On już chyba widzi tam.
Super.
Dobra. Okej, możesz wysyłać. Dobra.
Super.
S. Dobra, centralnie na klapie z tyłu jest wpięte. Tak goni skubaniec. A też wiatr jest tamto.
Super.
Dobra, ja bym zrobiła jeszcze, jeszcze przepnę raz, jeszcze raz go wyślij i kończymy. No i na spokojnie. Tu na tej ścianie długiej auta goni, nie? Trochę. Dobra. Ale nie biegnie na pałę, tylko po prostu wiesz.
Super.
Dobrze.
Tak dobrze.
Dobra, kończymy.